Klocki Blocki, seria My Farm, e, czyli seria, którą już znamy. E, ona też zmieniała nazwę, kiedyś to było bodajże chyba Wojsko. E, e, My Farm, e, już e, komplety były wcześniej, ale ten to jest taki nowszy, jeszcze nie prezentowany u nas. E, klocki Blocki, sto sześćdziesiąt dziewięć elementów, od szóstego roku życia, numer kodowy K B zero dziewięć jeden trzy, e, łączą się z innymi klockami, innymi markami na rynku, tak jak tu piszę. No i oglądamy, jak, jak to wygląda przy otwarciu. No oczywiście nie dla tych zero trzy maluszków, tak? Tu widzimy sześć plus. Tu reklamują jakiś taki otwieracz do klocków. My z tego generalnie nie korzystamy, ale takie coś też jest. E, tutaj możemy zobaczyć niektóre pojazdy. Tego nie było jeszcze, ale tą bazę oglądaliśmy. To jest dzisiejszy produkt. Tego nie pokazywałem chyba. Ten był bardzo fajnym pro-, e, po-, e, produktem, bardzo fajna pozycja. Ta też była dobra i ta też była znakomita generalnie. E, oglądamy teraz elementy. W środku jednego pudełka jest drugie, takie wysuwane. Wysuwane wygodnie, bo z zaczepem na, na paluch. E, jeden worek, drugi, trzeci, czwarty. Arkusze z naklejkami tak wyglądające. Znaczy jeden arkusz dokładnie. E, naklejki. To jest instrukcja oklejania. Instrukcja montażu, którą za chwilę pokażę. E, najpierw sobie otwórzmy klocki. Już otwieram. Kolejne. Jeszcze jeden.
Tak. Tak to wygląda przy otwarciu. Karabiny. Tak. Ludzik raz. Ludzik dwa. Takie kapelusze. One teraz tutaj są modne, że też się pojawiają w tych farmerskich. A, rośliny widzimy. No tu jest ten otwieracz właśnie. Tu jakieś nadkola, szyba, drzwi, jeszcze też na, na takich wieszakach. Co tu jeszcze? Worki, tak, takie z piachem. No i generalnie tyle by, by to było. Tak. Może jeszcze instrukcję. Tu widzimy. Tak. Jak jest pojazd gotowy, to jeszcze taką wysepkę będziemy robić. Po złożeniu to będzie wyglądało tak. Oczywiście pokażę w rzeczywistości. I może jeszcze, czy tutaj widzimy coś innego niż na zewnątrz? Nie, generalnie to samo. Tak to wygląda przy otwieraniu. My Farm. Dzięki.